Cześć, z tej strony Arwin fangol.pl. Słuchajcie, pod ostatnim filmem na temat obuwia sportowego, tak jak chciałem, pojawiło się powyżej 100 łapek, a w zasadzie powyżej 200 łapek, za co Wam bardzo dziękuję. I w związku z tym, tak jak Wam obiecałem, mam dla Was kolejny film o butach piłkarskich jeszcze w tym samym tygodniu. Dzisiejszy temat to limitowana edycja Nike Tiempo.
W 2005 roku Ronaldinho i jego film Crossbar na YouTubie przekroczył po raz pierwszy w historii YouTube'a milion wyświetleń. Z tej okazji powstały buty Ronaldinho 10, piękne złote przeszycia, biała pikowana skóra, złote 10R na języku i niesamowita, robiąca super wrażenie podeszwa z gradientem przechodzącym od bieli do złota, bo Touch of Gold to właśnie druga nazwa tych butów, dotyk złota. 10 lat później przy okazji wydania tych butów powstał remaster tego filmu, o którym wspomniałem. Na tym filmie widzimy, jak Ronaldinho radzi sobie z piłką. Zresztą sami zobaczcie. Myślę, że nikt nie powinien mieć wątpliwości, czemu 12 lat temu właśnie ten film pobił wszelkie rekordy YouTube'a, zyskując pierwszy w historii milion wyświetleń. Kolejne buty, które chciałem Wam pokazać, to buty specjalnie stworzone dla Andrei Pirlo. Nike chciało połączyć dwie miłości włoskiego piłkarza. Pierwszą to oczywiście piłka nożna, a druga to może mniej znana jego miłość do wina, bo Andrea Pirlo wraz z rodziną posiadają winiarnię w Lombardii. Buty mają kolor tzw. merlot oraz wkładkę, której tekstura przypomina korek od wina. Dodatkowo 4 gwiazdki na bucie, na podeszwie i na zapiętku symbolizują 4 mistrzostwa świata zdobyte przez reprezentację Włochów. I na koniec złote, prawdziwie złote buty stworzone dla Tottiego w ramach podkreślenia niesamowitej kariery w ramach jednego klubu. Totti X Roma prezentują ponad 25 lat w barwach Romy. Jestem bardzo ciekaw, który z model limitowany podobał Wam się najbardziej. Jeśli chcecie kolejne filmy, to oczywiście 100 łapek w górę.
Chciałem Wam powiedzieć, że z hasłem FANGOL na ergol.com macie 7% zniżki. Ode mnie to tyle, do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!